Witam Was w Pasiece na Bradzie. Miałem już w tym roku, w tym sezonie nie kręcić w zasadzie żadnych nowych filmów. Po tym jak pokazywałem Wam ograniczenie gniazda rodziny do zimy, ale po nakręceniu poprzedniego filmiku sprawdziłem tą rodzinkę, bo wydawała mi się lekko podejrzana. Pszczoły były tam rozbiegane, rozhukane, nie siedziały na ramkach, tylko generalnie siedziały na ścianach ula i na dennicy. No i okazało się, że jest to po prostu bez matek. Nie znalazłem matki, nie znalazłem jajek, nie znalazłem czerwiu. W związku z tym, że ta rodzina była słaba, czy jest bardzo słaba, podjąłem decyzję, że nie ma sensu jej jakoś tam ratowanie, poddawanie nowej matki, czy łączenie z mini plusem, żeby delikatnie wzmocnić. Po prostu rodzina ta zostanie dołączona do innej rodzinki, do tej, w której, to jest rodzina, w której był bezmatek. Poddałem matkę, matka została przyjęta, wszystko tak jak powinno być. No natomiast tej matki nie było dość długo. W związku z tym no, nastąpiło pewne opóźnienie w rozwoju. Więc żeby wzmocnić tą rodzinę, dołączę tą rodzinę bezmateczną, którą dzisiaj Wam pokazywałem przy układaniu gniazda. Za parę dni ułożę tutaj gniazdo, dam syrop i sobie pójdzie wzmocniona do zimy. Więc tutaj szybciutko pokażę Wam, w jaki sposób ja łączę rodziny <clears throat> o tej porze roku, czyli we wrześniu. Taką metodą według mnie bardzo prostą, szybką, skuteczną, bez tam zbytniego doktoryzowania się. Więc pierwsza rzecz, no wiadomo, robię to oczywiście już pod wieczór, kiedy ustały loty, nie ma problemu, że pszczoła lotna gdzieś tam mi się pogubi i będzie krążyła po pasiece. W spryskiwaczu mam wodę z dodatkiem tam olejków zapachowych, to chyba lawendowy akurat, to jest nieważne. Po prostu chodzi, żeby trochę oszukać też zapachem tą rodzinkę. Na rodzinę, do której dołączam no, inną rodzinę, kładę po prostu gazetę. Ja akurat tą gazetę dość mocno pryskam. Dzięki temu nie ma problemu, że gdzieś tam ją wiatr poderwie, gdzieś się przesunie.
I w uliczkach między ramkami robię parę takich nacięć w gazecie, żeby pszczoły wiedziały, gdzie się mają przegryzać. I to jest jedno. I teraz idę po rodzinę, którą chcę dołączyć i ta rodzina zostanie tu postawiona. I to jest w zasadzie cała robota. Natomiast jest taki jeszcze mały myk, bo tutaj mamy zapewne trochę pszczół. Tak. Więc żeby one się nie zmarnowały, robię to tak, że otwieram wlot do podkarmiaczki, żeby te pszczoły mogły sobie przechodzić. Stawiam jedno na drugim i już. I sprawa załatwiona. Tam te parę sztuk wróci do siebie. Tak zestawione rodziny. Mówię, no, poczekam ze 3-4 dni, no dobrze, 4 dni czy 5 dni. Pszczoły sobie spokojnie przegryzą tą gazetę, wymieszają się, mają te zapachy pomieszane, także po prostu nie ścinają się. Jest nikłe ryzyko, że gdzieś tam zrobią krzywdę matce. Częste pytanie jest takie, czy stawiamy rodzinę bezmateczną na tej z matką, czy odwrotnie. Przyznam, że nie zwracam na to kompletnie żadnej uwagi. Łączę tak, jak mi pasuje stanowiskami. Tak jak w tej chwili, że na rodzinę z matką postawiłem rodzinę bezmateczną, działa. Odwrotnie, na rodzinę bezmateczną stawiam czasami rodzinę z matką, również działa. Tak naprawdę według mnie nie ma to najmniejszego znaczenia. I to by było tyle, słuchajcie, tego krótkiego filmu, jak łączyć rodziny pszczele, jak łączyć pszczoły jesienią, no bo przypominam, jest w tej chwili mniej więcej połowa września. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, no i zapraszam do ponownego spotkania.